Gdy myślisz o najbogatszych ludziach świata, pierwsze, co przychodzi do głowy, to mężczyźni, tacy jak Elon Musk czy Jeff Bezos. Ale zastanawialiście się kiedyś, jakie są najbogatsze kobiety na świecie? Na pierwszą myśl przychodzą aktorki, takie jak Beyoncé czy Kim Kardashian, ale dziewczyny z dzisiejszej listy przybijają je na głowę swoim net worthem. Wszystkie te dziewczyny osiągnęły to swoją ciężką No w zasadzie to nie. Każda z nich odziedziczyła biznes po mężczyźnie. Numer 5. Miriam Adelson. Urodzona w 1945 roku w Izraelu. To izraelska-amerykańska lekarka, filantropka oraz bizneswoman. Studiowała mikrobiologię i genetykę na Uniwersytecie Hebrajskim w Jerozolimie, gdzie uzyskała stopień doktora medycyny. Jednak jej życie zmieniło się, gdy poznała swojego męża, Sheldona Adelsona, znanego przedsiębiorcę i miliardera. Sheldon był założycielem i właścicielem wielu kasyn i hoteli na całym świecie, w tym Venetian Resort Hotel Casino w Las Vegas. Para Adelsonów stała się jednym z najbardziej wpływowych i bogatych małżeństw w Stanach Zjednoczonych. Miriam Adelson odegrała istotną rolę w rozwoju i zarządzaniu przedsiębiorstwami z branży hazardowej należącymi do rodziny Adelsonów. Wspólnie z mężem prowadziła liczne inwestycje, a ich majątek był głównie związany z przemysłem kasynowym. Jest również znana ze swojej działalności charytatywnej. Razem z mężem wspierali wiele organizacji non-profit i fundacji, przede wszystkim w dziedzinie badań medycznych, edukacji i walki z uzależnieniami. Ich hojne dotacje wpłynęły na rozwój wielu projektów i instytucji na całym świecie. Numer 4. Jacqueline Mars. Urodzona w 1939 roku w Stanach Zjednoczonych, amerykańska bizneswoman i spadkobierczyni fortuny związanej z firmą Mars Industries. Jest córką Forresta Marsa, jednego z założycieli Mars Industries, który jest największym producentem słodyczy na całym świecie. Jacqueline Mars wchodzi w skład trzeciego pokolenia rodziny Marsów, która od wielu lat prowadzi działalność w branży spożywczej. Mars Industries jest przede wszystkim znane z takich marek jak M&M's, Snickers, Mars, Twix oraz wiele więcej popularnych słodyczy. Po śmierci jej ojca w 1999 roku Jacqueline odziedziczyła znaczący udział w rodzinnej firmie, co przyczyniło się do jej bogactwa. Wraz z braćmi Johnem i Forrestem stała się jednym z głównych udziałowców Mars Industries. Choć nie jest aktywnie zaangażowana w zarządzanie firmą, Jacqueline jest jedną z najbogatszych kobiet na świecie, a jej majątek jest głównie związany z dochodami z Mars Industries. Numer 3. Alice Louise Walton. Alice jest jedną z córek założyciela Walmartu, Sama Waltona, więc możecie się domyślić, jak zdobyła swoją fortunę. Alice dorastała w rodzinie przedsiębiorców, którzy założyli jeden z największych delikatesów na świecie, Walmart. Po ukończeniu studiów na Trinity University w Teksasie nie rozpoczęła jednak kariery w firmie rodzinnej, ale zainteresowała się sztuką. Jako miłośniczka sztuki Alice zaczęła gromadzić imponującą kolekcję dzieł sztuki. W 2011 roku otworzyła Crystal Bridge Museum of American Art w Bentonville, by podzielić się swoją kolekcją z publicznością. Pomimo że nie była bezpośrednio zaangażowana w zarządzanie Walmartu, Alice posiada znaczny udział w firmie, jej majątek jest głównie związany z udziałami w Walmarcie. Walmart jest jednym z największych delikatesów na świecie i odgrywa kluczową rolę w budowaniu majątku rodziny Waltonów. Numer 2. Julia Margaret Fletcher Koch wyszła za mąż za Dawida w maju w 1996 roku. Ślub odbył się w domu Dawida Kocha w Meadow Lawn w Southampton. Po tym jak mieli razem trójkę dzieci, Dawid Koch niestety zmarł w 2019 roku, pozostawiając Julię Koch i ich trójkę dzieci z 42% rodzinnego biznesu.
Był nim Koch Industries, amerykański prywatny międzynarodowy konglomerat z siedzibą w Kansas, który jest drugą co do wielkości prywatną firmą w Stanach Zjednoczonych, która obecnie należy głównie do pani Koch i jest właścicielem spółek zależnych, które są zaangażowane w produkcji, rafinacji i dystrybucji chemikaliów naftowych, włókien energetycznych oraz nawozów mineralnych. Miliarderka wdowa jest również prezesem fundacji Davida H. Koch. Julia dokonała ogromnych darowizn na rzecz instytucji takich jak Lincoln Center, Metropolitan Museum of Art and Natural History o wartości netto 59 miliardów dolarów. Julia znalazła się na liście 5 najbogatszych kobiet świata, odkąd przejęła władzę nad Koch Industries i pozostaje do dziś drugą najbogatszą kobietą na świecie. Numer 1. Frances Bettencourt Meyers. Na szczycie naszej listy znajduje się francuska bizneswoman, dziedziczka miliardów Frances Meyers, która od 2022 roku dzierży tytuł najbogatszej kobiety na świecie, a poza statusem miliarderki jest także pisarką, pianistką oraz filantropką. Jej szacunkowa wartość netto wynosi około 80 miliardów dolarów i znajduje się na szczycie 5 najbogatszych kobiet na świecie. Frances jest spadkobierczynią L'Oreal Beauty Empire, francuskiej firmy zajmującej się pielęgnacją ciała, którą nabyła od swojego dziadka, Eugenia Schullera, który był założycielem firmy. Jej matka Liliane Bettencourt była jednak głównym udziałowcem. W rzeczywistości to ona była najbogatszą kobietą na świecie, ale po śmierci matki w 2017 roku Frances odziedziczyła to imperium. Prowadzi ona dyskretne życie, z dala od centrum uwagi. Inwestuje swoje pieniądze w takie rzeczy jak projekty naukowe, artystyczne czy kulturalne, w tym w odbudowę katedry Notre Dame. Zainwestowała w to ponad 220 milionów dolarów. Jako najbogatsza kobieta na świecie, Frances poważnie traktuje bycie dyskretną. Jednak ludzie, którzy ją spotkali, mówią, że jej życie w Paryżu jest stosunkowo łatwe. Lubi miejsca publiczne, tak jak francuskie parki, nie używa prywatnych odrzutowców do swoich podróży, a jej pasjami jest literatura i sztuka. A ci, którzy są bardzo blisko niej, mówią, że czuje się jak w złotym więzieniu, nie wiedząc, co zrobić z ogromną fortuną, którą kontroluje. Chociaż Frances prawdopodobnie nigdy nie udzieliła wywiadu i zawsze wolała pozostać w tle, wydaje się, że jest to raczej miły sposób na wydawanie pieniędzy przez najbogatszą kobietę na świecie. A wy co myślicie? Dajcie znać, czy spodobał wam się film. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Cześć!